Więc przegrywamy pierwszy mecz na eliminacjach do Euro 2024 z Czechami, przegraliśmy 3-1 i no słaby mecz był, ale dzisiaj będziemy gadać o tym, co poszło nie tak, o honorze, czy Santos jest dobrym wyborem i czy wygramy z Albanią. Ale najpierw pogadamy o tych złych decyzjach, co reprezentacja polska robi. Co chwilę zmieniają trenera, chciałem o tym pogadać, jak już Santos dołączył do nas, ale po prostu chciałem zobaczyć, jak pójdzie ten pierwszy mecz z Czechami. Dla mnie co chwilę zmieniamy trener, w ogóle trener nie jest przyzwyczajony do zawodników, po prostu co chwilę zmieniają, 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 zamiast dać trenerowi szansę zostać na parę lat i żeby po prostu mieć coraz lepsze wyniki, co nie? Dla mnie Michniewicz mógłby zostać jeszcze chociaż przez rok, przez tę eliminację. Dla mnie potem byłoby widoczne, czy potrzebujemy zmianę, czy nie. Dla mnie to nie jest dobry wybór, że co chwilę wybieramy Portugalczyka, mieliśmy najpierw tego Paula Sousa, teraz Santos. Dla mnie to nie jest dobra decyzja, bo jak mówiłem, trener nie ma czasu się przyzwyczaić do zawodników, a w ogóle Santos to nie jest taki, on nie zna każdego zawodnika jak każdy polski trener. Przecież ja się założę, że Santos nie oglądał Polskę w ogóle, zanim został trenerem. Dla mnie nasi trenerzy w ogóle nie mają czasu, żeby się przyzwyczaić do tej drużyny, bo po prostu co chwilę zmieniamy. Dla mnie wszystko poszło w dół, jak już Nawałka odszedł. Dla mnie to była za szybka decyzja. Nawałka był nasz najlepszym trenerem, a potem po prostu go zwolnili przez to Mistrzostwa Świata, ale przecież każdy robi błędy. Potem był Jerzy Brzęczek, a potem wszystko poszło w dół w ogóle i dla mnie robimy się gorsi i gorsi, więc to nie jest takie fajne, ale taka jest prawda. I dla mnie Polak powinien być trenerem Polaków, bo po prostu jak macie jakiegoś Portugalczyka, no to on nie zna zawodników, każdy jak jakiś polski trener. Więc dla mnie robimy co chwilę jakieś złe decyzje i dla mnie też jest zła decyzja, że Santos, no bo on już ma 78 lat chyba i on nie zostanie na tyle lat, po prostu musimy wybrać jakiegoś trenera, który by serio został na parę lat, żeby po prostu, no został z nami na parę lat. A nie, że patrzą tylko na nazwisko i biorą jego, a dla mnie Polacy po prostu oni patrzą na nazwisko, biorą trenera, zanim serio popatrzeć na to, ile trener może zostać z nami. Dla mnie już chyba planują w ogóle zmienić go za parę lat. Dla mnie Santos nie zostanie tak długo. Dla mnie to nie była dobra decyzja, żeby Santos prowadził naszą reprezentację. Ale pogadajmy o meczu. Dla mnie brak honoru było. Dla mnie w ogóle w tym meczu nie walczyliśmy do końca i ciągle czekaliśmy na gwizdek sędziego. Tak jak na przykład, nie wiem, Czechy mieli taką jedną akcję, że było takie dośrodkowanie, może wyglądało, jakby była ręka, ale zamiast walczyć o piłkę, to od razu się popatrzyli na sędziego i się pytali, czy tutaj ręki nie było. A dla mnie powinno się grać zawsze do gwizdka, a nie, kurde, czekać na sędziego. Zawsze się gra do gwizdka, nieważne co, jakby nawet była jakaś ręka, no to sędzia po prostu zrobi decyzję. Przecież jak będziecie kwiczyć do sędziego, to kurde nie zmieni decyzji. Tak naprawdę to jest ich decyzja. Zauważyłem też, że dopiero w ostatnich 5 minutach zaczęliśmy grać. Zrobiliśmy jakieś zmiany, Zalewski pokazał Dla mnie Zalewski był nasz najlepszy zawodnik, no bo on sam na sam z zawodnikami to potrafił okiwać kogoś, a po prostu nie robiliśmy to przez cały mecz. Dla mnie po zmianach i dopiero w ostatnich minutach zaczęliśmy grać i się serio starać i robić jakieś akcje, a to powinno się robić od początku, jak już straciliśmy te dwie bramki. To był najgorszy początek, co mieliśmy mieć, żeby stracić dwie bramki w 2 minutach. To wstyd, no, jak można stracić dwie bramki w 2 minutach? I to wszystko przez jakieś złe decyzje, kurde. Ta pierwsza bramka, no to od razu jak widziałem, jak on rzucił tą piłkę, to od razu myślałem, że będzie niebezpieczne, bo kurde, on potrafi rzucić aż do pola karnego, kurde. Ale obrona też powinna tym się opiekować. A druga bramka to samo, kurde, daliśmy się okiwać za łatwo, dośrodkowanie, zawodnik jest bez krycia, a potem strzela i to już jest druga bramka i to w 2 minutach. Dla mnie zero serca i po prostu wstyd na ten pierwsze spotkanie. A teraz chciałem pogadać o Santosie. Wracamy do niego, bo ja po prostu nie wydaje mi się, to jest moja opinia, może możecie wrócić do tego filmiku za parę miesięcy, ale mi się nie wydaje, że on będzie dobrym trenerem dla nas. Myślę, że on by po prostu dobrym trenerem dla Portugalii, no bo on jest Portugalczyk. Dla mnie nie będziemy mieć taki wysoki moral z nim, no bo on nie jest taki... Dam przykład, Michniewicz spotykał się z zawodnikami, gadał z nim na spokojnie i morale były do góry, a Santos to on taki nie będzie. Pierwsze, nie potrafi po polsku gadać. Drugie, on nie zna tych zawodników tak dobrze, dopiero ich poznał, no chyba miesiąc temu, jak już był trenerem. On nie zna zawodników tak dobrze, no bo on na pewno nie zna w ogóle nikogo, zanim był trenerem, więc dla mnie po prostu to nie jest dobra decyzja, żeby Portugalczyka znowu brać. Może jest dobrym trenerem, o wiele lepszy niż każdy inny polski trener, ale to nie chodzi o to, tylko to chodzi też o honor, czy zawodnicy będą szczęśliwi i czy będą dla trenera zawsze grać. Dla mnie po prostu on też jest za stary, mówiłem to na początku, 78 lat już chyba ma, więc dla mnie bardzo zła decyzja, żeby Santosa brać. Dla mnie popatrzyliśmy tylko na nazwisko i od razu wiedzieliśmy, że on jest wolny i sobie wzięliśmy go. I dla mnie jego taktyki nie pasowały w ogóle dla nas. Tak na przykład patrzyłem na ten mecz, jak pokazywali kamerę na Santosa, to on w ogóle nie był szczęśliwy, że tutaj nie ma tyle zawodników, ile on chce w linii i w ogóle nie wyglądał szczęśliwy przez cały mecz, no bo wiadomo, straciliśmy te dwie bramki, ale w ogóle nie graliśmy, jak on chciał. A tak naprawdę zawodnicy powinni się słuchać trenera, jak on chce to zagrać ten mecz, żeby wygrać ten mecz. A dla mnie zawodnicy tylko se grali dla siebie i po prostu nie słuchali trenera, nie słuchali się taktyk, tylko grali po swojemu. Ale żeby ten filmik był krótki, chciałem pogadać o tym, czy wygramy jeszcze z Albanią. Dla mnie ten mecz trzeba wygrać po tej porażce i też wygraliśmy rok temu z Albanią, nawet na wyjeździe 1-0, a u siebie chyba 4-1 było, więc daliśmy radę rok temu, to czemu teraz nie damy rady? Dla mnie Albania nie jest aż taka silna, ona jest taka ciężka, no bo oni tylko bronią i bronią i bronią, więc ciężko ich w ogóle ograć w ataku, ale jak szczelimy tą pierwszą bramkę, to potem morale będą do góry i będziemy po prostu strzelać normalnie i wygramy ten mecz z wysokim wynikiem. Ale jak mówiłem, to był najgorszy początek, co mogliśmy mieć. Niestety 3-1 w Czechach. Nie spodziewałem się w ogóle, żebyśmy wygrali, bo jest historia taka, że nigdy nie wygraliśmy z Czechami u nich, więc też nie spodziewałem się w ogóle takie 3-1. Ale spodziewałem się, że chociaż trochę honoru pokażemy, a potem będziemy po prostu walczyć do końca, a nie dopiero pod sam koniec, jak strzeliliśmy tą pierwszą bramkę, to potem zaczęli grać. Tak się powinno grać od razu, jak się straci pierwszą bramkę. Ale mi się wydaje, że przejdziemy na luzie z grupy, mamy taką prostą grupę. Czechy to w ogóle jest najsilniejsza drużyna, mieliśmy najsilniejszy mecz w ogóle w pierwszej kolejce, no bo to jeszcze na wyjeździe było. Nie wiem, kiedy zagramy znowu z Czechami u siebie, w Warszawie chyba. Ale zobaczymy, jak potem pójdzie. Mam nadzieję, że wzięliśmy ten mecz tak do siebie, nauczyliśmy się w ogóle. Mówiłem, jestem szczery, nie myślę, że on se tak da radę, ten Santos, z naszą reprezentacją. Może pokaże sukces, ale mi się nie wydaje, że on jest dobrym trenerem dla nas. Mi się wydaje, że on jest dobrym trenerem, ma wiadomo sławne nazwisko, przecież on wygrał Euro 2016 z Portugalią. I tego nikt się nie spodziewał, żeby Portugalia w ogóle wygrała te Euro. Dobry trener, dobre nazwisko, ale nie wydaje mi się, że on jest dobrym trenerem dla nas. Więc to jest moja opinia, dajcie swoją opinię w komentarzach. Chciałem ten filmik, żeby był trochę krótszy, bo nie chcę tak gadać przez tyle minut. Ale dla mnie najgorszy początek, co mogliśmy mieć. Ale lecimy w poniedziałek z Albanią. Mam nadzieję, że chociaż wygramy ten mecz o wysoki wynik, a nie tylko takie 1-0, bo też bramki potrzebujemy. Chcę, żebyśmy byli na pierwszym miejscu w grupie. Wiem, że dwie drużyny przechodzą, ale byłoby fajnie, żeby być na pierwszym miejscu. Ale dajcie swoją opinię w ogóle o tym meczu, czy Santos jest dobrym wyborem i zobaczymy, jak zagramy z Albanią. Dziękuję, że oglądaliście i do następnego dnia.